Papuga, która krzyczy i gryzie. Problem z charakterem czy z człowiekiem? Sprawdźmy, kto tu naprawdę popełnia błąd. No właśnie. To jest pytanie, które spędza sen z powiek naprawdę wielu często sfrustrowanym opiekunom. W tym naszym opracowaniu przyjrzymy się, gdzie tak naprawdę leży źródło problemu i, co najważniejsze, jak je rozwiązać.
Ale zanim zanurzymy się w ten temat na dobre, mała prośba. Jeśli takie dogłębne analizy Was interesują, zasubskrybujcie nasz kanał, żeby niczego nie przegapić. To dla nas naprawdę wiele znaczy. A teraz do rzeczy. Każdy, kto tego doświadczył, doskonale zna to uczucie. Taka bezradność, smutek, a czasem, no cóż, nawet strach, kiedy ukochany, pierasty przyjaciel nagle staje się agresywny. To potrafi być naprawdę dezorientujące, zwłaszcza gdy zupełnie nie rozumiemy, skąd bierze się ta nagła zmiana.
Wystarczy wejść na dowolne forum internetowe. Te skargi pokazują, że to jest naprawdę uniwersalny problem. Moja papuga mnie dziobie, jest agresywna, atakuje kompletnie znienacka. Brzmi znajomo, prawda? Mnóstwo osób przechodzi przez dokładnie to samo, czując, że po prostu zawiodło w tej relacji ze swoim ptakiem.
A teraz spróbujmy dokonać kluczowej zmiany perspektywy. Bo co jeśli gryzienie to wcale nie jest złośliwość? Co jeśli to jest forma komunikacji? Taki, powiedzmy, krzyk papugi, która czuje, że jej wszystkie wcześniejsze, o wiele subtelniejsze sygnały zostały przez nas kompletnie zignorowane.
Spójrzmy na to w ten sposób. Dziobanie to jest ostateczność. To jest ten moment, w którym papuga po wielu, naprawdę wielu nieudanych próbach przekazania swojego dyskomfortu, strachu czy frustracji sięga po jedyny argument, który, no cóż, do nas trafia. To nie jest żadna wada charakteru, ale takie desperackie wołanie „zrozum mnie”.
No dobrze, to jakie są przyczyny tej frustracji? Jest ich całe mnóstwo. Czasem to po prostu hormony, kiedy instynkt rozrodczy bierze górę. Innym razem to strach, wywołany na przykład nową osobą w domu albo jakimś gwałtownym ruchem. Ale przyczyną może być też ból. Papuga może po prostu chorować, a nasz dotyk sprawia jej cierpienie. Do tego dochodzi frustracja, nuda, obrona swojego terytorium, a także, i to jest niezwykle ważne, zachowanie, którego sami ją nieświadomie nauczyliśmy.
I tu, moi drodzy, dochodzimy do sedna sprawy. Bardzo często, naprawdę w najlepszych intencjach, popełniamy fundamentalne błędy. A dlaczego? Bo traktujemy papugę jak psa albo kota. Zapominamy, że jej sposób postrzegania świata, jej psychika jest kompletnie, ale to kompletnie inna. Spójrzcie na tę tabelę. To jest po prostu kwintesencja całego nieporozumienia. My głaszczemy papugę po grzbiecie, myśląc, że to taki przyjacielski, miły gest, A ona? Ona odbiera to jako stymulację seksualną, sygnał gotowości do lęgów. Dajemy jej ciepłe, rozdrobnione jedzenie, a ona widzi w tym zachowanie typowe dla partnerów. Oferujemy jej ciągłą bliskość, a ona interpretuje to jednoznacznie. Wybrał mnie na swojego partnera życiowego. I co się dzieje potem, kiedy nie jesteśmy w stanie zaspokoić jej naturalnych instynktów? Ona czuje się odrzucona i sfrustrowana, a ta frustracja prowadzi prosto do agresji. A to nam świetnie pokazuje, jak unikać tych błędów. Zasada jest banalnie prosta. Pieszczoty ograniczamy wyłącznie do głowy i szyi. To są gesty, które w ptasiem stadzie oznaczają przyjaźń, wzajemną pielęgnację. I absolutnie unikamy dotykania grzbietu, skrzydeł, okolic ogona. To są strefy zarezerwowane dla partnera. Szanując te granice, wysyłamy bardzo jasny komunikat. Hej, jestem twoim przyjacielem, członkiem stada, ale nie partnerem.
Ale wiecie, niewłaściwy dotyk to nie wszystko. Ogromny, naprawdę gigantyczny wpływ ma też otoczenie. Papuga, która zostaje sama w domu na osiem czy więcej godzin, czuje się po prostu porzucona. Zła dieta, zbyt bogata w cukry i tłuszcze, tylko potęguje problemy hormonalne. Nudna, pusta klatka to prosta droga do frustracji. Podobnie zresztą jak sztucznie wydłużony dzień, światło palące się dłużej niż dwanaście godzin kompletnie rozregulowuje jej naturalny biologiczny cykl.
Dobrze, przejdźmy więc do konkretów. Skoro znamy już potencjalne przyczyny, czas na rozwiązania. Jak odbudować to zaufanie i naprawić relacje? Od razu mówię, to jest proces, który wymaga cierpliwości, ale jest absolutnie w stu procentach możliwy.
Krok pierwszy i chyba najważniejszy to nauka języka ciała papugi. Trzeba obserwować jej oczy. Rozszerzone źrenice to może być ekscytacja, ale też strach. Zjeżone pióra na karku to już jest sygnał ostrzegawczy. Reagując na te subtelne znaki, unikniemy eskalacji. Po drugie, szacunek dla granic. Nigdy, przenigdy nie zmuszajmy papugi do kontaktu. To ona musi wyjść z inicjatywą. I po trzecie, dieta. Zdrowa, zróżnicowana, bogata w warzywa i zieleninę, a uboga w tłuszcze i cukry. To ma absolutnie kluczowy wpływ na jej samopoczucie.
Co dalej? Kolejne kroki dotyczą już samego środowiska. Regularny sen, około dwunastu godzin w całkowitej ciemności i ciszy, to podstawa regulacji hormonalnej. Dalej klatka musi stać się miejscem stymulującym, pełnym zabawek do niszczenia, łamigłówek. To zajmuje umysł papugi i po prostu zapobiega nudzie. I jeszcze jedna, bardzo ważna zasada: ignorujmy krzyki o uwagę. Zamiast tego nagradzajmy momenty ciszy i spokojnego zachowania. W ten sposób ptak bardzo szybko uczy się, co mu się po prostu bardziej opłaca.
Właściwie to wszystko sprowadza się do tych prostych zasad, które widzimy tutaj w tabeli. Zamiast karać krzykiem, co tylko potęguje strach, nagradzajmy pozytywne zachowania. Obserwujmy mowę ciała, zamiast na siłę wymuszać kontakt. Zapewnijmy jakieś zajęcie, zamiast pozwalać na nudę na ramieniu, która często kończy się właśnie dziobnięciem. No i spokój. Spokojny ton i przewidywalne ruchy budują zaufanie.
A teraz przejdźmy do ostatniej, ale być może najważniejszej części, do czegoś, co jest taką fundamentalną zmianą w naszym postrzeganiu papugi.
To trzeba sobie naprawdę dobrze uświadomić. Papugi nie są udomowione. Nie tak jak psy, które od tysięcy lat ewoluowały u boku człowieka. Papuga w naszym domu ma niemal identyczne geny, te same instynkty i te same potrzeby, co jej dziki kuzyn żyjący gdzieś w dżungli. To jest dzikie zwierzę, które po prostu próbuje odnaleźć się w naszym, ludzkim świecie. A tutaj dochodzimy do kluczowego punktu, który doskonale ujmuje w słowa behawiorystka Ada Włoch. To nie papuga ma się dostosować do nas. To my musimy nauczyć się żyć z nią, zrozumieć jej naturę i zaspokoić jej potrzeby. Cały obowiązek adaptacji leży po stronie człowieka.
A jaka jest jedna z najważniejszych potrzeb papugi? Bycie częścią stada. Dlatego często idealnym rozwiązaniem problemów z samotnością i frustracją jest zapewnienie jej towarzysza własnego gatunku. Samotna papuga przelewa wszystkie swoje potrzeby społeczne na człowieka, co rodzi problemy. Dwie papugi mogą stworzyć zdrową, naturalną relację między sobą, odciążając tym samym opiekuna od roli jedynego partnera.
Podsumowując, warto zadać sobie jedno bardzo ważne pytanie. Czy jesteśmy gotowi przestać postrzegać papugę jako takiego udomowionego pupila, a zacząć widzieć w niej dzikiego, niezwykle inteligentnego współlokatora, współlokatora, którego język musimy poznać, którego granice musimy szanować i którego potrzeby musimy w końcu zrozumieć, żeby zbudować prawdziwą relację opartą na zaufaniu?